Dzień dobry Państwu, Mateusz Brandt.
A dzień dobry, Dominik Warzecha. Dawno nas nie było, także witamy w przeglądzie energetycznym.
Witamy w przeglądzie energetycznym. Dużo się działo, więc nie ma co owijać bawełnę. Jedziemy z tematem, tak? Jedziemy, albo jak to mówię, branżowo to jedziemy z koksem.
Mm, tak. Troszkę zmieniamy formułę, postaramy się szybciej, więcej informacji, żeby to nie był panel dyskusyjny, bo to jednak jest przegląd. Także no,
Czyli krótka, krótka informacja, krótki komentarz i to wszystko dla Państwa będzie.
to dawaj, jedziemy z koksem. Tematy, które poruszymy w tym odcinku to
Upadek firmy energetycznej H E C. Strajk klimatyczny.
brak finansowania Ostrołęki C,
Budowa prywatnej elektrowni atomowej.
zamówienie przez Polskę i Litwę tabletek z jodem.
Szanowni Państwo, jak Państwo już pewnie wiecie, ta informacja dotarła, a może nie dotarła. Zaczynamy od sytuacji bieżącej, a więc upadku firmy energetycznej, a w zasadzie energetyczno-gazowej Hermes Energy Group, zwanej jako H E C. H E C to informacja z dnia wczorajszego, zaprzestał działalności koncesyjnej,
Tego, co było nam wiadomo wcześniej, H E C zwalniał ludzi i to dość sporo. W tej chwili już będzie całkiem <laughs> musiał zwolnić, skoro rezygnuje z sprzedaży energii elektrycznej i gazowej. No i jest ten problem, że ludzie będą musieli przejść na sprzedawcę rezerwowego.
a jest ich tylko sześciu w kraju, tak?
Jeszcze o ile spra- inaczej, sprawa ma się łatwo, jeżeli chodzi o gaz, bo stawki są bardzo zbliżone do tego, co H E C oferował. No gorzej jest z prądem, ale tutaj Mateusz coś wie więcej.
Znaczy z prądem sytuacja jest taka, że sprzedaż rezerwowa jest po cenniku taryfowym, który jest na chwilę obecną jeszcze niewiele wyższy. Jeżeli chodzi o gaz, to jest około stu trzydziestu złotych niezależnie od sprzedawcy. W związku z powyższym, patrząc na to, że, je, że stawka rynkowa to było około dziewięćdziesiąt złotych, mamy w dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu paru złotych, no to mamy w tym momencie i tak wzrost około trzydzieści złotych na jednej megawattogodzinie, co ewidentnie powoduje, że ci klienci są stratni. Dodatkowo muszą sobie szukać nowego sprzedawcy, co też jest dla nich na pewno w obecnym momencie dość nieprzyjemne.
No i w trybie pilnym dodajmy, pilnym. Nie mogą tego przespać.
Tak, w trybie pilnym. Dla mnie najważniejszą reperkusją z tego, który wynika, Dominiku, jest taka, że spadnie zaufanie do spółek niepaństwowych, jeżeli chodzi o zmianę sprzedawcy, czy energii elektrycznej, czy gazu. H E C to była naprawdę duża firma, oni mieli naprawdę sporo klientów, spory wolumen gazowy, szacuje się około dziesięć terawatogodzin. W energii nie do końca wiadomo, ale przyjmijmy nawet jedną terawatogodzinę, co spowoduje, że tak naprawdę no, tych klientów trochę było, tak? Mówię, liczba osiemdziesiąt tysięcy, więc zaufanie może znowu spaść, co tylko umacnia tak naprawdę pozycję monopolistów w tym zakresie.
No, znamy monopolistów.
Tak dokładnie.
Nie trzeba przedstawiać.
Oprócz tego, wiadomo, Dominiku, dzisiaj piątek, więc strajk klimatyczny.
Tak, dawno nie było strajku, dawno nie były ulice poblokowane, dawno dzieci nie zwalniały się ze szkoły.
Tak, kolejny sposób na, na wagary, bo tak naprawdę te strajki nic wielkiego nie przynoszą, to można szczerze powiedzieć i w piątek ulice zakorkowane, kierowcy stoją w korkach, więc ślad węglowy na pewno się zmniejsza.
Zdecydowanie, dlatego jeżdżę rowerem z pracy.
A ja staram się w ogóle nie jeździć, jak nie muszę, to w ogóle nie jeżdżę. O.
Aczkolwiek rower, czy ja wiem, czy jest bardziej ekologiczny, to już zależy.
A jeśli już mówimy o strajku klimatycznym, no to nie sposób powiedzieć o ostatniej, która miała powstać elektrowni węglowej, czyli Ostrołęce C.
Tak.
Z Ostrołęką C mamy teraz taką sytuację, że nie wiadomo, czy powstanie. Pan Grzegorz Tobiszowski, były wiceminister energii, obecnie europoseł, stwierdził, że może tego nie być, ponieważ P G E wycofała się z finansowania i tak naprawdę jest to upadek tej wizji pana ministra Tchórzewskiego, którego zresztą Ostrołęka C była oczkiem w głowie, bo on z tamtych rejonów startuje do w wyborach do Sejmu.
No a pan Michał Kurtyka powiedział, że w zasadzie o przyszłości Ostrołęki C zadecydują inwestorzy.
Czyli spółki energetyczne państwowe, które jak wiemy są w tej chwili negatywnie do tego nastawione, finansowania nie ma, więc najprawdopodobniej elektrownia w Ostrołęce, trzeci blok, elektrownia,
Trzeci C to jest trzeci blok, ale no nie powstanie.
no elektrownia w Ostrołęce nie powstanie. Nie, no, albo nie zostanie rozbudowana.
Mm. Tak, myślimy, że nie powstanie trzeci blok, a Tauron jasno powiedział w swoim planie na dwa tysiące dwudziesty rok i przyszły, że chcą zwiększyć nakłady na zieloną energię, a nie.
Mhm. Nie tylko Tauron, nie?
I tam nie ma mowy o energii węglowej nigdzie, więc mogę się domyślić, że będzie, będzie problem z inwestorem i dobrze o tym nasz rząd i ministerstwa wie.
Jak już mówimy o budowie bloków, to nie sposób nie wspomnieć o bardzo fajnej inicjatywie właściciela Synthosu, Michała Sołowowa, który chce wybudować pierwszą prywatną elektrownię atomową w kraju.
A to będą najnowsze mikroreaktory.
Mhm.
Mikro to znaczy będą dużo mniejsze od e, tych znanych powszechnie budowanych we Francji, na Litwie czy na Białorusi. Skorzystam ze ściągawki, bo to są dość grube rzeczy. Chodzi o reaktor typu B W R X trzysta, trzysta, bo jest w stanie wyprodukować trzysta megawattogodzin. Co wyróżnia tą elektrownię na tle innych?
To jest coś innego.
Wyróżnia to, że ma pasywny system chłodzenia. Nawet jeżeli wystąpi awaria systemu chłodzenia aktywnego, w przypadku pasywnym przez siedem dni nie jest wymagana nawet interwencja operatora. To jest jeden z najbezpieczniejszych bloków atomowych na świecie. Hitachi Nuclear Energy podpisało deklarację.
Na wykonanie.
Z, no deklarację na wykonanie, ale to nie jest umowa, to jest deklaracja, bo nie wiadomo ile, gdzie i za co.
Hitachi, o ile pamiętam, japoński koncern specjalizujący się teraz między innymi właśnie w budowie bloków atomowych.
Na początku podejście Władz było takie, że nie, a w tej chwili jednak twierdzą, że ta dywersyfikacja rynku energii powinna nastąpić. Zobaczymy, czekamy na konkrety. Fajnie, że jest deklaracja, aczkolwiek czekam na umowę.
No i czekamy oczywiście na budowę naszej polskiej państwowej elektrowni atomowej, bo spółka powołana celowa P G E E J jeden już od wielu lat zarządy powoływane do, do, do tej spółki biorą.
Da. dwa tysiące dziesiąty.
dwa tysiące dziesiąty, to Dominik podpowiada, dobrze, więc już tyle, dziewięć lat biorą pieniądze, a, a lokalizacji jak nie by...
dziewięć lat, pół miliona. <laughs> Przepraszam, pół miliarda, nie miliona, pół miliarda złotych już ta spółka pochłonęła, zanim w ogóle postawiła fundamenty i zatrudniła jednego robotnika. Pół miliarda w dziewięć lat.
A nawet lokalizacji nie mamy wybranej, więc to jest naprawdę, szanowni państwo, sukces.
Także można, można. To jest sukces.
Jak przypierdalać hajs, to na grubo.
No właśnie, skoro elektrownie atomowe dalej, to jest strach, jeżeli chodzi o elektrownię atomową wbudowaną w Ostrowcu. Białorusini budują elektrownię atomową, Litwini się boją i zamawiają kilka milionów tabletek z jodem.
Budują.
Już było oficjalne zamówienie, jest dostawca i leci.
Mhm.
Polska również złożyła takie zamówienie, właściwie nie zamówienie, tylko na razie przetarg, ale z racji tego, że krytyczne rezerwy są objęte tajemnicą w Polsce, nie wiemy do kogo i jakiej ilości jodu, ale wiemy, że są.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także jak najbardziej jestem za.
No cóż się dziwić, no. Nasi bracia ze wschodu z drugimi braćmi ze wschodu budują elektrownię atomową, gdzie nie oszukujmy się, standardy budowy przyjęte przez ogólnoeuropejskie światowe normy, no odbiegają tam na tej, ja tam słyszałem, że tam reaktor spadł, jak go tam mieli montować, tak, przy, przy montażu, nic się nie stało.
No oczywiście. Przypomina mi to trochę inaczej. W latach osiemdziesiątych się przekonaliśmy o tym, jak wyglądają standardy budowy reaktorów atomowych w bloku wschodnim.
Mhm.
I jest czego, myślę, się obawiać, aczkolwiek czas pokaże, oczywiście.
No zobaczymy, no oby ten jod nie musiał być oczywiście użyty w celach ochronnych i oby nic się nie stało, bo nikomu to na rękę nie będzie.
Miejmy nadzieję.
No ale nie oszukujmy się, nasi najwięksi przyjaciele ze wschodu, bracia Słowianie, Rosjanie, oczywiście oni mają w, w praktyce swoje wieloletnie poświęcanie tam iluś milionów obywateli na to, żeby było, żeby ludziom ogólnie na świecie żyło się lepiej, więc wcale bym się nie zdziwił. Jak pierdyknie, to pierdyknie. No, co się
No, już jest kolejna strefa, będzie gdzie jeździć za dziesięć dwadzieścia lat.
Dziękujemy za wysłuchanie naszego przeglądu energetycznego. Zapraszamy Państwa do oglądania następnego odcinka i oczywiście subskrybowania naszego pięknego kanału.
No nie, no to oczywiście jest czerwony przycisk, proszę nacisnąć. Najlepiej jeszcze dzwoneczek, byłoby super.
Ale nie będziemy prosić o żebro lajki, więc tak jak chcecie, to nie.
Nie, po prostu jak chcecie, jak nie, to trudno, no najwyżej kiedyś zobaczcie.
Dodajcie łapkę w dół, jak wam się nie podoba.
Możecie dać łapkę w dół, napiszcie.
Ale jak dacie w górę, to fajnie.
Zapraszam przede wszystkim do merytorycznej dyskusji w komentarzach.
I zapraszamy innych ekspertów do udziału w naszym Show.
Oczywiście, niech Państwo przyjdą, porozmawiamy, przedyskutujemy, może mamy inne zdanie, jak najbardziej jestem otwarty na tego typu dyskusje.
Dokładnie.
Możemy również do Was przyjechać Państwo.
Nie ma problemu. Dziękuję raz jeszcze.
Dziękujemy serdecznie.